W Parku Zakrzówek powstały nowe tablice w różnych lokalizacjach i one jakby pokazują różne strefy, jak się poruszać, gdzie spacerować, gdzie są ważne punkty. I zachęcamy do tego, żeby przeczytać, ponieważ one zgodnie z legendą wyznaczają jakby i wejścia, i wyjścia z parku. Pomagają też w odnalezieniu różnych ciekawych rzeczy, które w parku się znajdują. A pod względem bezpieczeństwa wskazują na przykład ta czarna linia, kropka, kreska pokazuje, których stref przekraczać nie wolno. Są też strefy przeznaczone tylko i wyłącznie dla przyrody, dla gniewosza, czy strefa rozrodu ropuchy szarej, strefy muraw kserotermicznych, które wskazują na to, że tam poruszamy się tylko i wyłącznie po głównych ścieżkach spacerowych. Co więcej, można znaleźć na przykład logotyp buteleczki z wodą, to tam, gdzie można napełnić bidon, gdzie mamy pikniki. Mamy też zaznaczone miejsca rekreacji, stoły piknikowe, punkty widokowe, które są liczne, mamy ścieżki biegowe, miejsca do grillowania znajdują się w rejonie skałek wspinaczkowych pod tak zwaną Babą Jagą. Co więcej, na tych tablicach są również regulaminy.